Sello NX. Moduł ofert internetowych. W tej wersji ulepszono moduł ofert internetowych. Między innymi pojawiły się nowe widoki. W widoku przygotowane znajdują się oferty, które jeszcze nie zostały wysłane do serwisów, czyli takie, nad którymi jeszcze pracujesz. W widoku aktywne znajdują się oferty, które są już widoczne dla klientów. Są wysłane do serwisów internetowych, np. Allegro. W każdym module dostępne są filtry ułatwiające wyszukiwanie ofert. Dostępny jest status oferty, konto, dla którego została utworzona, czy też cechy. Dzięki nim znacząco można przyspieszyć pracę z ofertami, zawężając wyświetlane dane. Nowe oferty tworzy się w menu Dodaj. Można skorzystać z dodawania w ramach konta z kontekstu lub dla wybranego konta z danego serwisu. Stworzone oferty należy wysłać do serwisu. W tej wersji dostępne jest już menu, które pozwala wysłać gotowe oferty do wszystkich serwisów lub osobno per każdy serwis lub dane konto w serwisie. Istnieje również możliwość wysłania tylko wybranych na liście ofert za pomocą funkcji Wyślij ofertę do serwisu. W oknie oferty także zaszły zmiany. Przykładowa oferta z serwisu Allegro zawiera teraz dużo więcej pól z danymi. W wersji beta 46 było ich niewiele, a na przykład zakładki opis oraz zdjęcia nie można było w ogóle użyć. Teraz okno oferty posiada działające wszystkie zakładki, także te ze zdjęciami i opisem. Zmianie uległa także zakładka Inne, w której zmieniono układ graficzny pól oraz ich funkcjonalność. W zakładce Podstawowe uporządkowano położenie pól, dodano także kilka nowych oraz całą nową sekcję ustawienia sprzedaży Allegro.